Nie wiem, może później roku
Bronili Niemcy i później znowu Rosjanie, aż w końcu Rosjanie w tym lesie zostali rozbici. I wojska yy, nacierały z wielu kierunków, od strony między innymi Rogów i Nowosolnej, również od północnej strony, także ten okop być może był atakowany z dwóch stron. Mapy trudno znaleźć, że to jest akurat najwyższe. Bardzo wiele wzniesień i pagórków w lesie zostało przez anonimowych, może harcerzy, a może jakichś miłośników turystyki oznaczonych. Pojawiły się nieoficjalne tabliczki z nazwą wzniesienia i punktem wysokościowym, ale wszystkie te tabliczki znajdują się na pagórkach niższych od tego, na którym jesteśmy. Tu, gdzie stoi kolega, ten kamień, to jest właśnie dwieście sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza, najwyższy punkt w Lesie Łagiewnickim. Przy czym sam pagórek nie jest specjalnie wybitny, inne są e, wyższe względnie. Dlaczego? Teren Lasu Łagiewnickiego systematycznie opada w stronę północną, aż do Doliny Łagiewniczanki. Później to Łagiewniczanka e, mniej więcej wzdłuż ulicy Okólnej, tej asfaltowej drogi, która przecina las, przebiega, więc tam jest mniej więcej najniżej i później znowu się e, stromo podnosi do tej, tej północnej części lasu, która się nazywa Skotniki. W związku z tym, jeżeli pojedziecie e, na przykład na niedzielną wycieczkę na luzie do kapliczek łagiewnickich z miasta, to będziecie sobie jechać e, fajnie, bez pedałowania aż do kapliczek, a później dopiero wracając do Łodzi trzeba będzie w górę się udać. Więc różnica wysokości w Lesie Łagiewnickim to jest około pięćdziesiąt metrów. E, I teraz będziemy jechać w stronę północną i zachodnią do najniższej części Lasu Łagiewnickiego, więc będziemy łagodnie, cały czas teren będzie opadał w dół. Żwirownia to był cały ten teren, to była dosyć duża żwirownia.
Okej, ale... Ale wiesz, mi się wydaje, że to opada tak naprawdę, wiesz?
Nie, jest, jest jakieś miejsce, gdzie ten się... Otóż e, po tym, jak żwirownia zakończyła pracę, to w tym miejscu urządzono wysypisko śmieci. Wyobrażacie sobie, w środku cennego Lasu Łagiewnickiego do lat, nie wiem, sześćdziesiątych było wysypisko śmieci i ten dół zasypano gruzem i innymi śmieciami i wiosną w tym roku z, e, znalazłem. Czyli prawdopodobnie działalność człowieka wcześniej doprowadziła do naturalnego procesu później, czyli po zdjęciu warstw piaszczystych, tu prawdopodobnie było wiele wyższe wzniesienie niż obecnie, zostało przez żwirownię zabrane jako górka piaskowa, zrobił się dołek, dołek jest cokolwiek gliniasty i utrzymuje się woda, to jest miejsce wodopoju zwierzęcego i Babrzysko.
Wodopój, a nie kąpielisko. Kąpielisko to Ale a, a, a to nie jest
Nie, nie myślę, że tu po prostu wy, wy, wyrobisko miało zagłębienie i tu się przez cały rok utrzymuje woda. Do tego miejsca przychodzą zwierzęta się napić albo nie, dziki pobabrać. Są dwa tego typu stawki w takich wyrobiskach w Lesie Łagiewnickim. Drugie miejsce, w którym mam nadzieję dzisiaj będziemy, nazywane jest stawem Łużyk. Ten staw nazwy nie ma. No ale przy takiej tarczy. To sam rower sam jedzie. Rozumiem, że to miejsce jest związane z drugą wojną światową. Niemcy chcą zdławić opór Łodzi. No tu, tu jest postój. Może pojechali kawałek dalej.
To jest osoba prywatna.
Nie mógł pomieszczenia piwnicy albo parteru. W tym miejscu, czyli tutaj była ściana. Tak? I prawdopodobnie jeden z tych budynków stał tu, kolejny budynek tu i kolejny tu. To nie był jeden budynek, to był duży zakład, no może nie tak duży jak na przykład browary łódzkie czy dawny browar Arnsztata, ale nie był to mały budyneczek, to była nawet całkiem spora fabryczka zasilana z, poprze- z pobliskich stawów, gdzie była czysta woda i produkowano wódkę znaną w regionie. Tych gorzelni w dawnej szlacheckiej Polsce było sporo, bo w okolicach Łodzi prawie przy każdym dworze powstawał browar albo gorzelnia. Był to sposób na do, dorobienie sobie do dochodu. Wtedy właśnie rozpoczęło się tak zwane rozpijanie chłopów.
A alkoholu to nawet młody chciał posłuchać.
Słucham?
O alkoholu to nawet młody chciał.
Dookoła lasu kilka leśniczówek. W jednej z leśniczówek, obok jednej z leśniczówek zbudowano ośrodek rehabilitacji dzikich zwierząt. Jest charakterystyczny wał i tych wałów tu w lesie jest kilka. I niektórzy twierdzą, że to są wały przeciwpowodziowe, a niektórzy, że to są yy, militarne okopy i yy, z czasów pierwszej wojny światowej. Być może jedni i drudzy mają rację, ponieważ taki wał w, czas, w czasach wojennych często jest wykorzystywany jako przedpiersie okopu i, i tak dalej. Więc
Nie strasz dzików.
Pra- Tutaj w czternastym roku były walki, Rosjanie bronili Lasu Łagiewnickiego, a Niemcy nacierali od strony Zgierza, więc ja podejrzewam, że to jest jedna z formacji obronnych, która się tu w lesie zachowała. Po prostu. Dwa są takie pasma niby umocnień. One przebiegają łukowo, tam wchodzą w las i jest jeszcze drugi, to już bardziej typowy wał, ale być może jeżeli ten wał pamięta pierwszą wojnę światową, to na pewno przez wojsko był wykorzystywany, bo za tym wałem się można ukryć.
Nogi się coraz bardziej podmokły. Ciebie też mały spacerku. O. O. Jest!
Zapraszam tutaj!
Tutaj! Jak to czasami warto podpuścić?
No niestety, przepraszam, może do śmieci uprzątnę. Najpiękniejsze miejsce minęliśmy dochodząc tutaj, to są te piękne łąki.
Te uroczy, te, te, te łąki.
Ta, to uroczysko. Ale nie no, są też miejsca, gdzie ta rzeczka wygląda ładniej niż tu. Tam dalej jest ładniej, natomiast tam jest ciężko dojść, bo jest zarośnięte. No ale moim zdaniem najładniej jest tu. No bo to jest zaraz jeszcze łąka, polana, bo w Łagiewnikach nie ma polan po prostu, wszystko jest zarośnięte.
No tak. Mhm.
A tutaj jest taki krajobraz, gdzie z, z żadnego miejsca nie widać żadnego elementu zrobionego przez człowieka.
Tak.
Ani słupa, ani domu, no nic nie ma, sama przyroda tu jest.
Dokładnie. Mhm.